Widzieliście? Widzieliście to? Skończyłem drugą grę na D C sześćdziesiąt cztery Mini. Skończyłem Good Knighta na tym, na emulatorze. Normalnie jak nie ja. Witajcie na kanale Turbo Świnka Morska. Mam z wami do porozmawiania. Ale żeby nam się fajnie rozmawiało, to tego Good Knighta, jak go przechodzę, ile razy zginąłem, yy, puszczę tutaj w przyspieszeniu razy dwadzieścia. I tak nie starczy, żeby zobaczyć do końca, jak przechodzę. Około czterech godzin poświęciłem, żeby przejść go... Nie, no mia-, miałeś włączyć, a tylko gadasz. Od początku. Chciałem go przejść za jednym zamachem, od dechy do dechy, tak jak to się robiło kiedyś. Przynajmniej ci, którzy nie używali trainerów. Niestety miałem tyle czasu, ile miałem i w ciągu całego tygodnia znalazłem raptem cztery godziny, żeby w niego pograć. Więc przez te cztery godziny udało mi się wyćwiczyć tylko tyle, żeby dojść mniej więcej do połowy. Ale tak na jednym życiu, rozumiecie? Jak kiedyś. No i kontynuując temat z poprzedniego materiału, gdzie wspomniałem o tych trzech życiach i czy to fajnie, że można robić save state'y, czy nie fajnie, to właśnie zacząłem zadawać sobie pytania, że kurczę, że czego my w zasadzie oczekujemy od tych wszystkich retro? Po co? Po co? Dlaczego tych konsol, tych i innych, tam N E S-a chyba się sprzedało chyba ze trzy miliony, tych się chyba sprzedało, nie wiem, z dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ile się sprzedało atarowskich konsolek, nie mam pojęcia, ale emulatorów wszelkiego rodzaju, dopalaczy do Amigi, czy do Atari, czy wszelkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju remasterowanych gier, tego sprzedaje się naprawdę w milionach. I dlaczego? Dlaczego ludzie wolą używać emulatorów, wolą używać właśnie remasterowanych gier, niż faktycznie starych sprzętów? I ja zdaję sobie sprawę z tego, że to jest ciężkie, to jest trudne do podłączenia. To trzeba mieć miejsce i trzeba mieć czas. No właśnie. I przechodząc tą grę dopiero zacząłem sobie zdawać sprawę, że nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić, ale tak naprawdę granie na tym emulatorze dostarczyło mi takich samych wrażeń, jakie mam w pamięci, bo to pewnie nie były te same wrażenia, ale tych samych wrażeń, jakie mam w pamięci, mam w moich wspomnieniach. Czyli właśnie radość, kiedy gra się uruchomi. Muzyczka, pierwszy ekran startowy, znaczy no, <laughs> ekran startowy zazwyczaj jest pierwszy. Ekran startowy, jak się uruchamia. I potem to granie. I właśnie tak dotarło do mnie, że najbardziej oczekujemy tak naprawdę nie tego, żeby zobaczyć, jak było kiedyś, że to było ciężko, że trzeba było czekać, aż kaseta się wgra, że trzeba było podłączyć to wszystko do telewizora, bo to nie jest tak, to był jeden telewizor w domu. Albo ktoś oglądał filmy, albo ktoś sobie grał na komputerze. Trzeba było się podzielić tym czasem z rodziną.
E, wiadomo, że to wszystko padało. Gry się miało, jeżeli kogoś było stać na oryginały, w Polsce raczej pewnie niewiele osób, tak zakładam, nie wiem czemu. Natomiast nawet jeżeli ktoś miał piraty, na kasetach tak, fajnie, bo w trybie turbo na tej kasecie faktycznie mogło być kilkanaście gier, ale jeżeli ktoś miał dyskietki, to tych dyskietek też była ograniczona wartość, też trzeba, ilość. Też trzeba było się zastanowić, które dyskietki zatrzymać, a na których coś nagrać nowego. W co będziemy grać, a w co już nie będziemy grać. I to były bardzo trudne decyzje. Jeżeli dyskietka padła, to trzeba było znowu biec gdzieś do, na giełdę, żeby tą dyskietkę nagrali jeszcze raz, tak? Bo nie możemy grać. Dalej. To, co wspominałem w poprzednim materiale o tych save state'ach, że to jest nieuczciwe, że to nie jest tak, jak autor przewidział. No z jednej strony tak, ale przypomnijmy sobie wszyscy razem, jak to kiedyś było. Kiedyś gry jak były piracone, to były często skrakowane. Na początku był trainer, tak, że można było sobie włączyć nieskończoną liczbę żyć, nieskończoną amunicję, nieskończoną energię, nieskończony czas. Ci, co chcieli, korzystali. Wiele osób pewnie nawet nie, nie znało gier bez tych trainerów, bez tych skrakowanych wersji. Dalej. Wielu dzieciaków, takich jak ja, na przykład yy, przechodziło gry po prostu na nieśmiertelności, że przechodziłem sobie bestię po prostu, żeby zobaczyć wszystkie poziomy i tam wow, ale zarąbiste. Jak on na przykład tam leciał w tym, taka muzyczka była metalowa, niby metalowa. E, oczywiście były też kody, więc jeżeli ktoś znał te kody, to mógł sobie wpisać kod na nieśmiertelność i mógł sobie w, takiego, w taką grę grać. E, te kody na nieśmiertelność podejrzewam, że to twórcy zostawiali sami dla siebie, żeby móc grę testować. I czasami te kody wypływały. Tak się domyślam, bo już nie kopałem głęboko, żeby się upewnić, że tak faktycznie jest. Pozwólcie, że zrobię sobie przerwę na łyczka i zaraz zacznę mówić dalej. Na łyczka. Dobrze, już sobie odświeżyłem, co miałem powiedzieć. Tutaj mam ściągę. No i właśnie. I tak naprawdę te konsolki, te emulatorki dają te najważniejsze wrażenia. Te wrażenia, które właśnie w naszej pamięci zachowały się najlepiej. Te emocje, czyli właśnie te piksele, pierwsze uruchomienie gry. I wielu osobom to w zupełności wystarcza. I prawdę mówiąc, przy tym ile mamy czasu, kiedy jesteśmy dorośli, musimy chodzić do pracy, chyba że ktoś nie musi chodzić z własnego wyboru, bo po prostu ma tak dobre życie. Ale jednak większość z nas to musi chodzić do pracy, to nie, nie oszukujmy się. I dla takich osób jak ja, na przykład jak widzicie, tutaj bardzo często korzystałem z save state'ów, ze stanów gry, ponieważ to mi ułatwiało przejście. Przy czym ja i tak starałem się przejść tam po kilka leveli, zanim zapisywałem ten stan gry. Nie robiłem tego co każdy skok, co, co każdą, co, co chwilę. Po prostu chciałem nauczyć się tej gry, ale czasu było tyle, ile miałem.
I tak naprawdę konsolki nam to wszystko dają. Ludzie kupując y, konsolki, tak naprawdę kupują emocje, wrażenia, które mają w głowie. Odświeżają sobie to, co i tak pamiętają, to, co pamiętają najlepiej. Te najbardziej pozytywne wrażenia. I tak naprawdę tego oczekujemy od tych konsol. Nie oczekujemy od nich, że będą tak samo toporne, że będzie słychać zgrzyt stacji dyskietek. Tak naprawdę wcale nie chcemy cofać się do przeszłości i zobaczyć, jaka ona była kiedyś, jaka rzeczywistość kiedyś była szorstka, jak to było nudno. Nie, my chcemy tylko odświeżyć sobie te najfajniejsze wspomnienia. I taka jest moja opinia. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. No jeżeli się nie zgadzacie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Yy, I przypominam, ja wiem, zdaję sobie sprawę, że zawsze jest jakiś procent ludzi, którzy tylko będą grać, tacy retropuryści, którym ja sam jeszcze do niedawna byłem. Że tylko na oryginalnym sprzęcie. No Gotek, Gotek to już z wielkim bólem serca. Tak, tak, ja dokładnie taki właśnie byłem. Ale mi się odmieniło. Serio, kupiłem tą konsolkę, bo kosztowała śmieszne pieniądze i naprawdę jestem w szoku, że tak fajnie mi się na tym gra i że to jest, w zasadzie to jest to, czego cały czas oczekiwałem. Tylko o tym nie wiedziałem, no bo przecież co to za retro? To nie jest retro, to nawet nie ma prawdziwej klawiatury. Wiecie co? Myliłem się. To jest fajne. <laughs> Serio. Podzielcie się swoimi komentarzami, co wy o tym sądzicie. I do następnego. Trzymajcie się, hej. Patrzcie, jeszcze się nie przeszło. Wiecie, gdzie to jest? To jest z prędkością razy dwadzieścia, a dopiero jest siódma minuta z trzynastu. Patrzcie, ile musiałem się natyrać. Nie wierzycie? Przewinę wam jeszcze to do tyłu. Przewijam, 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 przewijam. Cyk. O, dopiero jestem tutaj. I zaraz będzie smok. Smoki też latają w międzyczasie. E, wbrew pozorom ten ostatni boss nie jest aż taki trudny. Chyba tam z pięć sześć razy podszedłem do niego, żeby przeskoczyć. Ale teraz pomyślcie, jakbym miał całą grę przejść sześć razy, żeby tam dojść do tego smoka. Albo osiem, gdzie przejście tej gry zajmuje około piętnastu minut. No to razy sześć to się robią grube godziny. Ja wiem, tam można dojść z trzema życiami, jest szansa na to, więc powiedzmy, że mam trzy próby. Ale mimo wszystko, w moim dorosłym życiu nie mam aż tyle czasu. Także jestem wdzięczny za te save state'y. Oczywiście podejrzewam. Nie, nie podejrzewam. Myślę, że ta współczesna gra nie ma kodu na nieśmiertelność właśnie dlatego, że y, twórcy takich gier mogą je teraz testować w zupełnie innych środowiskach niż kiedyś. Rozgadałem się. O, o, o! Co to, leci od początku? Tak, leci od początku. Dobra, to papa, trzymajcie się. Hej.